Widzowie, dzisiaj nagrywamy Blade Ball z Ernestem i Olkiem.
Siemano!
Siemano, tak jest.
Olek, Olek, mów coś.
Siemano!
Dobra, no to w takim razie lecimy. E, najpierw z jakąś nową mapą.
Let's go.
Czekaj, zmieniam sobie szybko gadżet, kurde.
Ja będę rozwalił wszystkich.
Szybko gadżet.
I ciebie, Leon, rozwalę cię.
Nadasz, dobra. Biorę Thunder Dasha. A nie, już nie zdążyłem. Dobra.
Kim jesteś?
Jestem Devil, jestem Devil, a ty?
A ja Angel.
A Olek?
Jestem Ernestem! Happy!
Odbit, ha ha ha. Znaczy odbicie, tak.
Oj, dobra, rób to.
O nie, a mam laka. Mam laka, czyli piłka raczej do mnie nie trafi.
Nie, nie, kurde. Muszę piłkę.
Jestem op- za O P graczem, ha ha ha. Teraz do was wbijam.
Nie, sobie Leona piłkę.
O nie.
Chroniłem... Ja umarłem, bo chciałem chronić na, naszego e, chroniarza. Jak umrze, to wtedy wygra.
Bum. Dobra, jesteśmy O P za, na razie. Dobra, O P gracze. Dobra, wbijam do was teraz. Nie.
Dawaj,
On zaraz spuści aurę i zabierze mi moc gadżetu i będzie... O, zabrał mi, widzicie? Widzowie, zabrał mi gadżet. Nie mogę go użyć. O kurde, do kogo on trafia? Myślałem, że... O, a... I co? Umarłem! Umarłem.
Dobrze! Dobrze, Olek!
Jaki obrońca?
A bo wy jeszcze żyjecie.
Dobrze, Olek! Dobrze, Olek!
My wygramy to, bo wy macie jeden H P, a my mamy sporo.
Dobrze, Olek!
No nie, zginąłem. Widzowie, przynajmniej załatwiłem Leona. Napiszcie, czy to było bardzo... E, czy to było wielkie...
Było wielkie. Jak chcecie e, słuchać naszego rapa, to, to będzie jutro nasz rap.
Tak, tak jest, widzowie. Ja w sumie o tym rapie już zapomniałem. Myślałem, że go nie nagrywam, bo kurde, już nie pamiętam.
Ja chcę dołączyć do to rapu. Ja chcę dołączyć do rapu.
Okej, ale ja nie będę śpiewać, widzowie, bo to był pomysł Ernesta. Robiliśmy jeden w jeden w jeden w Blade Ball i on wygrał ze mną i powiedział, że, yy, że, że z tej okazji chce, żebyśmy zrobili rapa. Ja i tak nie chcę, ale ja nie będę na tym.
Ja zrobię...
Znaczy ja nie będę rapować, tylko Ernest, bo to był jego pomysł.
Ja z Ernestem będę.
Ja dobra, dobra.
Bo ja nie umiem rapować, bo to jest trudne.
Leon, Leon, Leon! Jak tylko oni będą słuchali mojego beatbox. Leon, bij cicho.
Wow, Ernest, super! Dobra, mam laka.
A przecież zawsze robiłem beatbox, bo jak byłem mały, to miałem tak a potem teraz umiem. Zobacz.
Słuchaj.
Dobra.
Widzowie Leona, wiem, że możecie o tym nie wiedzieć, ale już mój kanał jest. Jest. I już za niedługo możecie zobaczyć pierwszy odcinek, tylko jeszcze nie powstał.
Tak jest, jest.
Za to czekajcie.
I będzie z Ernestem i z Leonem. Ja też będę robić kanały. To mówcie do mnie przeciwko. No.
Kurczę.
Subskrybujcie, y, możecie subskrybować lub subskrybujcie.
O! Co dostałem? O matko! Dostałem najlepszy miecz na całym życiu! Oh my god! Oh my god! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Ajajaj, kurde.
Nie mogę zakręcić kołem, denerwuje mnie to. Dajcie mi zakręcić.
Dostałem premium, o lol, dostałem premium, ja nie mogę, dostałem premium, dobra.
Lepszy miecz! Mam najlepszy miecz, patrz Olek, popatrz, dostałem.
Kręcę.
To jest najlepszy miecz? Muszę zobaczyć.
No. Dostałem z chwilą, dostałem e, z chwilą.
Widzowie, patrzcie, jak się ja się te, od teraz nazywam. Obserwator podłoga zero jeden. Tak sobie wymyśliłem, ale niedługo to zmienię, bo mi się ta nazwa nie podoba. Jakaś taka dziwna.
Ej, no ile ma?
Pierwszy
Ej, Blade Ball to jest moja ulubiona gra od teraz. Po prostu mega jest, co nie widzowie? Mega.
komentarz.
Najlepsza gra na świecie. Bo normalnie tutaj ten, kto ma najlepszy refleks, to jest mega, bo
Na pewno?
Kiedyś taką mamy, to napiszcie hashtag.
jestem teraz dobry. A Ernest jest najlepszy w y, Blade Ball, po prostu on jest pro. Zaraz pokażę wam jego konto w Blade Ball.
Popatrz.
O, mam jeszcze, a mam jeszcze jedno H P, zapomniałem o tym. Mam jeszcze jedno.
Popatrzcie, popatrzcie.
Nie wiedziałem, bo jestem ślepy czasami.
Popatrzcie.
O, uderzyłem Ernesta, uder- walnąłem Ernesta, to ja ciebie walnąłem, Ernest.
Wiem.
Było napisane u mnie, uderzyłem, jestem licz do jedenastu.
Podaj gościu.
Aj, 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 kurde, nie wiem dlaczego teraz.
No on, ile on...
Dobra.
Patrz na mnie. Patrz tylko na mnie, okej? Dobra. Widzą, kibicujcie mnie. Widzą, jak kibicujecie mnie, to... Ej, dobra. Jak e, lajku, lajkujcie i subskrybujcie teraz.
Ej, kto to jest? Co, za, co to jest?
Lajkujcie, subskrybujcie, że będę to wygrał, tą e, grę.
Dobra, obserwujemy cię, Ernest, żebyś pokazał nam, czy wygrasz. Więc zostawcie suba dla, dla mnie, żeby Ernest wygrał. Bo Ernest, słuchajcie, pokażę wam, nie mogę pokazać wam jego konta, ale wiecie, ile on ma win? Aż pięćdziesiąt. Rozumiecie to pięćdziesiąt, czyli może już grać na serwerze dla prosów.
pięćdziesiąt jeden! pięćdziesiąt jeden!
A, już, już raz wygrałeś, no to fajnie.
W ogóle jakiś... O, patrzcie, ma aż trzysta dziewięćdziesiąt za killów i pięćdziesiąt jeden ult.
Kurde! Skończyło mi się.
O, Ernest zginął.
A Olek jeszcze żyje. Olek żyjesz. Dobra, oglądam cię, Olek. Jestem Olkiem teraz.
Hello.
Bum, bum.
Hello. Welcome to my...
Jeśli wygram, jeśli wygram z nimi, to... Jeśli wygram, y, jeśli, y, to będę teraz bi- jeśli wygram z tymi playerami, to wbijcie y, Leonowi dziesięć tysięcy subów.
Widzą. Tutaj.
No tak, dziesięć ka, dziesięć ka. A, ale i tak bijcie dziesięć ka. Ale on przegrał. No trudno.
Leon, mogę mówić? Możemy dzisiaj nagrywać ostatni film, bo chcę coś powiedzieć. Będzie, będziemy nagrywali Leona e, znajomy i będziecie zgadnęli, kto jest moja dziewczyna.
Tak jest. Tak jest.
Macie, macie dwie szanse. Musicie e, napisać na czata na tym filmie.
Tak, albo musicie napisać, który to jest na przykład ktoś, nie wiem, który to jest Olek. Będzie jeszcze więcej, wie-, nie tylko dziewczyna, bo w sumie to będzie nudne.
Nie, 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 nie. Będziemy nagrywali, będziemy nagrywali dzisiaj, kto, kto jest moją dziewczyną.
No i więcej, nie tylko dziewczyna, jeszcze więcej. Dobra, lecimy z piłą.
Leona, na ile subskrypcji pokażę moje konto? Na ile subskrypcji pokażę moje konto?
Dobra. Olek, Olek ma, ma dopiero jednego suba albo dwa, bo, bo ja, go dałem, ja mu dałem suba i jeszcze jego kanału nie znajdziecie ogólnie.
E, e,
Jego kanału jeszcze nie znajdziecie, ale może uda wam się znaleźć, ale to jest prawie niemożliwe, bo ma jeden sub.
Kto chce, kto chce bombę ode mnie? Podaj piłę, podaj, podaj.
Bo jesteście... Dobra, słuchajcie widzowie, ym, chciałem wam jeszcze powiedzieć tylko, że ten, y, Olka kanału nie znajdziecie. Nie wiem, czy już to mówiłem, bo oni tak są normalnie głośno, to są takie emocje w Blade Ball, że nie wiem, czy słyszeliście, mówiłem, że Olka kanału,
E, Leon, wszystko słyszę, nie, nie mów to lepiej.
że Olka kanału nie znajdziecie, bo kiedy znajdziecie kanał Olka, to, to jest prawie niemożliwe. Może wam się uda, ale nie wiesz, bo on ma jeden sub, ja mu dałem subika. I jak będzie mieć dużo subów, to może zobaczycie.
Sorry, Leon.
Musicie wejść na jakiś, e, musicie wejść na jakiś ten filmik i tam macie od nie, komentarz od e, konta żółty kanał i, to, i kliknijcie sobie i to jest konto właśnie jego. Tam, tam jeszcze nie ma filmów, ale jeszcze niedługo będzie nowy film, pierwszy.
Nie zostań.
Leon, mam prośbę. Powiedz swoim widzom, na ile y,
Dobra. Słuchajcie, widzowie, będę wyciszał mikrofon co jakiś czas, bo to jest giga głośne. Nie chcę też, y, bo też sam mam, mam trochę dość tego słuchać, bo tutaj są, będzie mega głośno, bo po prostu są straszne emocje, więc nie wiem, czy...
Mam py-
Więc będę musiał się co jakiś czas wyciszać i nie będziecie mnie słyszeć.
Kochani, mam dla was pytanie. Kto myśli, że jestem Sigma? Który, że zgadnijcie, ile mam koleżanek, a nie że dziewczyn, tylko koleżanek.
Leon, Leona powiedz kiedy... Leona powiedz...
Dobra, widzowie, w takim razie... Ym, let's go, wygraliście. A ja przegrałem, dobra.
Wygrana!
Powiem wam, kiedy pokażę wam niedługo konta moich kolegów i swoje, żebyście mogli mnie zaprosić do znajomych, bo możecie, bo ja zaakceptuję. Tylko musicie mi, tylko musicie zostawić komentarz ze swoim nickiem, żebym wiedział, który to jest z was, bo mogę dać na przykład ignorę do jakiegoś, do jakiejś osoby, będę myślał, że to jest nieznajomy. I zostawcie komentarz ze swoim nickiem, żeby... I zaproście mnie.
Dobra.
Ja się nazywam Obserwator Podłoga zero jeden, to znaczy nie, nazywam się Leon jest O P naprawdę. Tylko zmieniłem sobie taką nazwę, bo po prostu chciałem. Nie wiem dlaczego nawet.
Nie mów jak ja, jak nie mów jak ja mam.
Ale to jest mega dziwne, dobra.
Leon.
Jak,
E, kochani.
jak mam.
Le... Kochani, mam dla was e, pytanie. Powiem wam, jak Leon nazywa. Leon nazywa Leon jest O P. Kocha... Kto kocha... To, no, no, nie wiem, co mam powiedzieć.
Dobra, no to w takim razie możecie mnie zaprosić, nazywam się Leon jest O P. Kiedy zobaczycie konto Obserwator Podłoga zero jeden z takim skinem, to zaproście to. To będę ja. Nie wiem, dlaczego ja się tak w ogóle nazwałem, Obserwator Podłoga zero jeden.
Kochani,
Po prostu chciałem.
jak kto lubi Marcina, to daje łapkę w dół.
Co?
Jak kto lubi Marcina, to daje łapkę w dół. Wszyscy daj, dajcie Marcina i Kubie.
Ale dlaczego?
Lubią Kubę. To nie są...
Najbardziej sochity. Jest ciągle.
Serio? Ale z naszej szkoły?
Naszej szkoły.
No wiem, on ciągle nam dokucza, więc widzowie, yy, mam nadzieję, że Marcin tego nie widzisz, bo pewnie się na nas wkurzy. Dobra, Marcin, mam nadzieję, że tego nie widzisz.
Dwa lata. Dwa lata. Dwa lata. Dwa lata.
Ale kto ma dwa lata?
Prawie dwa lata już nam dokuczają.
No już dwa lata, no właśnie, bo jesteśmy w drugiej klasie. Ja mam już dziewięć, prawie dziesięć lat, a Ernest ma już prawie dziewięć. Oni mają dziewięć. Albo osiem.
No powiedz widzom, jak poznali.
O, o kurde, piła do mnie leci. A masz... Oj, yo, a masz ty, a masz, o, o, o yeah, a.
Leon, powiedz widzom, jak...
Jestem licz do jedenastu wins. Tutaj z tego konta pięćdziesiąt trzy wins, trzysta dziewięćdziesiąt pięć enemies.
Leon, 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 powiedz widzom, jak się spotkaliśmy się.
Dobra, mogę powiedzieć wam, widzowie, jak my się poznaliśmy z Ernestem. To było już chyba sześć lat temu, no już dawno, bardzo dawno. Ale ja ciągle to pamiętam, że na początku po prostu był pierwszy dzień Ernesta w przedszkolu. I nie pamiętam, co tam dalej było.
Płakałem, a drugi dzień Leon powiedz, jak było śniadanie.
Tak, ciągle płakałeś i byłeś mega krótko.
Jak było śniadanie, to Leon powiedz, e, co, co na śniadanie ty powiedziałeś, albo nie.
Dobra, na śniadaniu jak byliśmy w przedszkolu, to Ernest, ym, ym, jakby, ja zapytałem Ernesta, gdzie kupił ta, taki naszyjnik, bo miał taki naszyjnik, a on powiedział, on odpowiedział mi, ty, to jest tylko moje i ja się zdziwiłem wtedy. A dalej nie pamiętam, co było. Dalej nie pamiętam. Potem...
Wtedy jak był e, ten, jak był e, Le, Leon, ten e, Leonard, ten duży, to on mi cały czas dokuczał i płakałem.
Tak, pamiętam, ja to pamiętam, ale chyba nie płakałeś. On mówił, że nie masz osiem lat.
<laughs> Pamiętam. Ależ, ależ minąłem osiem lat.
No właśnie, już dawno.
Niedługo dziesięć będę miał.
Już dawno. Teraz masz dziesięć lat niedługo.
Niedługo dziesięć.
Ja też.
Niedługo dziesięć. Niedługo dziesięć lat będę miał.
Ja też. Ja też. Olek niedługo dziewięć.
Kurde, ty, oż ty, Leon!
Przy... Koledzy trzy na trzy. O nie! Myślę, zrobiłem? Nie! O, brawo. Psz, power! A masz ty! A to był... A to nie był Olek. To nie był Olek. To był jakiś giri dziwny. O, Ernest, brawo. Brawo, Ernest. Ale prawie wygrałem.
Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Mówi, używam mu Ernesta moc! Używam Ernesta moc, patrzcie!
Widzowie, teraz pokażę wam, zaraz wam, um, możecie
Leon, widzisz moje mocy?
nick Leona, ale najważniejsze.
Widzisz mój moc?
To chcecie zobaczyć urodziny Leona, to napiszcie hashtag urodziny Leona.
Leon, widzisz mój moc?
I jeszcze mój.
Ale o co ci chodziło, Olek, bo nie słyszę.
Tata. Piszcie, kochani, na czata, że kiedy mam urodziny. Dam wam hit. Urodziłam się w czerwcu, ale zgadnij jaki tygodnie.
Hacker, haker, jestem hakerem. Jestem hakerem Blade Ball i potrafię e, dobrze grać.
Ale u Leona domu będę wtedy może, u Leona domu może zrobię rapa.
No może zobaczycie cały mój dom niedługo.
Ale na TikToku będzie. Na TikTok.
Już chyba znacie już kawałek domu.
Na TikTok może. Może na TikTok. Może na TikTok.
No właśnie mam konto na TikToku, nazywam się LeonPlay sześć sześć sześć.
A nie, ale ja
Aha.
na YouTubie. Na YouTubie TikTok.
No.
Aha, dobra, rozumiem, o co ci chodzi, o YouTube Shortsy.
Na YouTube TikTok. Na, na, na YouTube TikToku. Pamiętasz, co na, nagrywałeś ten, e, ten, że koniec wakacji?
No pamiętam. Widzowie, wy też to pamiętacie.
Będziemy na TikToku nagrywać.
Jak nie oglądaliście, to wbijcie. Link, link wyślę w opisie. Nie wiem, albo nie wyślę.
Kochani, mówcie, ile macie lat i chcecie być, kochani, chcecie być na naszym e, filmie, to subskrybujcie i, i powiemy wam adres, gdzie mieszkamy i, i możecie być na naszym e, kanał.
Jak oglądaliście, to nie wyślę. Jak będzie dużo komentarzy oglądałem, to nie wyślę, a jak będzie mało, no to w takim razie będę musiał wysłać wam.
I do, albo tak, albo nie.
Widzowie, jeśli...
Nie, Ernest, oszalałeś, ale no dobra, może tak będzie. Na, e, umówmy się, pięćset milionów.
O, ja nie pięćset, może e, jakoś e, sto, sto, sto subów.
sto subów to trochę za mało w sumie. Nie opłaca mi się.
Ale nikt nie lubi nasz film, a tak mamy mało.
No w sumie, ale niedługo wbijamy sto subów, wtedy jest challenge dwadzieścia cztery godziny, jemy rzeczy w stacji benzynowej.
Leon, powiedz z kim, powiedz z kim.
Z Ernestem i Solkiem, jeżeli Olek będzie chciał.
A kiedy to będzie?
Eee, gdzieś w wakacje. Zależy, kiedy wbijemy sto subów.
Widzowie, jeśli, widzowie, jeśli chcecie z nami nagrać filmik, to, to gdy nas zauważycie, to napiszcie nie zauważycie, to napiszcie y, do nas, to napiszcie coś do nas, to y, będzie was charakteryzowało i wtedy y, będziemy wiedzieć, że jesteście naszymi fanami.
I będziemy też nagrywać filmy, jak gramy z widzami.
Dobrze, Leon?
Jeżeli nas zaprosicie do znajomych lub musicie zostawić komentarz ze swoim nickiem, a wtedy was dodamy, zaprosimy was, albo wy możecie nas zaprosić. Tylko musicie zostawić komentarz ze swoim nickiem.
Ze mną, ze mną, ze mną.
Tak, dobra, no to w takim razie chyba już kończymy ten odcinek.
Ze mną.
Jeśli chcecie więcej odcinków, zostawcie suba i lajka. Trzymajcie się i pa pa!
To się nadaje trochę na, na short.
Pa, pa.
Pa.